Oczywiście przystanek na drodze na samą wieżę.
Zaczynamy tradycyjnie od 5 kroków.
Ruszył zegar. 4 minuty i 30 sekund to czas, jakim dysponuje podczas tego toru finałowego każdy z uczestników.
Rozhuśtane pierścienie. Wydawałoby się, że do zrobienia na dużym luzie. No tak pokazał przynajmniej Michał Grochoła, ale niekoniecznie wcześniejsi zawodnicy radzili sobie z nimi tak luźno. No, wirujący most zaliczony. Skaczemy na wiewiórę.
Na razie bez problemu. Na razie bardzo gładko przechodzi kolejne przeszkody Michał Grochoła.
No ten, co miał gładko przechodzić przeszkody, Jakub Zawistowski. No niestety nawet poza finałem, co oczywiście przypominamy, jest dużą niespodzianką, bo to zwycięzca pierwszej edycji Ninja Warrior.
Dobry czas, 3 minuty i 35 sekund do końca. Teraz Michał, rozhuśtaj się, łap siatkę i pod spodem teraz na bezpieczną platformę, tam już czekają na ciebie tyczki spaceru hydrauliki.
O, tamta noga niebezpiecznie blisko wody. W tak głupi sposób przegrać i odpaść. Na pewno miałby do siebie wiele pretensji Michał.
Zaplątała się teraz prawa noga, ale jest dobrze.
Silna grupa wsparcia na trybunach.
3 minuty i 5 sekund. Tyle ma do dyspozycji. Czeka, odpoczywa. No mam nadzieję, że obserwował tę taktykę Michała Baryzy, bo ona była znakomita.
No właśnie. Bo brakuje czasami zasięgu, aby sięgnąć, pomagać sobie trzeba nogami, ale nie musi tego robić Michał Grochoła.
Ale świetnie!
I dobre tempo przejścia.
Znakomicie! Ależ pędzi!
2 minuty 45 sekund.
Pędzi, pędzi Michał. Za chwilę będzie już na mecie kolejnej przeszkody spaceru hydraulika. Pozostanie teraz ściana i dalej w bój o zaliczenie toru finałowego.
A!
Brawo!
2 minuty 30 sekund. Będzie tutaj szybciej niż Mateusz Skrocki.
Czeka, czeka, teraz odpoczywa. Będzie na wieży za chwilę. Tak, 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 dawaj, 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 Michał!
Świetnie! Świetnie!
Czas, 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 lecisz, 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 lecisz!
Dobry czas! Lecisz dalej! Dawaj, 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 dawaj! Dobry czas, patrzyliśmy, tam nie ma takiego dużego zmęczenia.
Jest spokój, który widziałem w oczach Mateusza Skrockiego.
Spokój cechuje mistrzów.
Wahadło. Teraz będzie skakał, jest objął, dobrze, utrzymał się.
Wow! Niewiele brakowało na pewno.
Ale on tylko objęciem rąk utrzymał to wahadło. Jest dalej.
No, minuta 50.
Znakomity rezultat, znakomity czas. Teraz nie popełnić błędu. On jest silny na tyle, aby za chwilę być na górze.
Czyżby kolejnym zawodnikiem, który ukończy tor pierwszy wielkiego finału, był Michał Grochoła? Na to wszystko wskazuje, bo jest bardzo mocny.
Minuta i 30 sekund do zakończenia tej próby. Tyle ma czasu, aby pokonać kolejne przeszkody.
I teraz najbardziej kluczowy moment tego przejścia.
Dobrze, dobrze. Zahaczył ręce, ma chwyt, może znowu odpocząć. Minuta i 17 sekund.
Zobacz, zobacz, zobacz. Puścił uchwyt, aby troszeczkę rozluźnić przedramiona i teraz znowu trzeba je spiąć i przeskoczyć na drugą ścianę.
Trzymaj, trzymaj!
Tak! Brawo, brawo!
Brawo, Michał!
Minuta do końca tej próby. Spokojnie ten komin oni zaliczają w kilka sekund, więc będzie miał jeszcze chwilę na odpoczynek Michał Grochoła.
52 sekundy do końca, a pozostał mu tylko komin. No, wydaje się, dla niego to będzie jak spłatka. On za chwilę może być drugim zawodnikiem, który zaliczy tor finałowy. Michał, 7 metrów.
Cały Mikołów teraz na stojąco trzyma kciuki za Michała Grochołę, który w tym momencie jest na szóstym metrze komina. W tym momencie już z tego komina wychodzi.
Michał, 27 sekund, wcisnąć bazę. Jest, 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 jest!
Ohoho, jest! Ja!